W tym roku Żurawica świętowała dwudziestolecie istnienia pierwszego Batalionu Czołgów. Święto rozpoczął dowódca batalionu podpułkownik Rafał Kowalik, składając meldunek dowódcy dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich pułkownikowi dyplomowanemu Wojciechowi Kucharskiemu. Ponadto swoją obecnością uroczystość uświetnili pierwszy dowódca batalionu czołgów podpułkownik rezerwy Robert Rettinger, były dowódca dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich generał dywizji Fryderyk Czekaj, burmistrz miasta Brzesko, starosta przemyski, wójtowie okolicznych gmin oraz komendanci Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej, Straży Pożarnej, Policji, Straży Miejskiej, Straży Ochrony Kolei. Uroczystość na placu apelowym obserwowali licznie zebrani mieszkańcy oraz pracownicy jednostki i rodziny czołgistów. Święto batalionu było okazją do uhonorowania żołnierzy odznaczeniami resortowymi.
Za kształtowanie właściwego wizerunku pierwszego Batalionu Czołgów w społeczeństwie lokalnym, kultywowanie dziedzictwa tradycji jednostek pancernych oraz znaczące osiągnięcia w służbie wojskowej, wzorowe wykonywanie obowiązków na zajmowanym stanowisku służbowym oraz za pełną poświęcenia służbę i codzienny wysiłek wykraczający poza zwykłe obowiązki niżej wymienionym żołnierzom. Nadaję odznakę pamiątkową pierwszego Batalionu Czołgów w wersji emaliowanej. Młodszy chorąży sztabowy Robert Kopeć, starszy chorąży Krzysztof Grzegorzak, chorąży Mariusz Jaszczak, chorąży Maciej Schubert, starszy plutonowy Mariusz Sypniewicz. Rozkaz podpisał
Batalion Baczność!
dowódca pierwszego Batalionu Czołgów podpułkownik Rafał Kowalik.
Dowódca Kowalik uhonorował również pamiątkami z okazji dwudziestej rocznicy stacjonowania batalionu wielu zasłużonych wojskowych, nie zapomniał też o rekonstruktorach historii, którzy przyjechali do jednostki repliką czołgu T K S z czasów drugiej wojny światowej oraz starymi motocyklami. Podczas uroczystości dowódca batalionu podpułkownik Rafał Kowalik w nieco humorystyczny sposób pokazał, ile osób stoi za czołgistami, że czołgi to nie tylko trzech załogantów pod pancerzem.
A więc po pierwsze trzeba mieć dobrego dowódcę takiej trzyosobowej załogi, dowódca załogi z czołgu, który jest w stanie w każdej sytuacji podjąć właściwe decyzje, których efektem będzie właściwe wykonanie zadania. Przedstawiam Państwu dowódcę załogi, młodszego chorążego Jacułę. Ale załoga to również działonowy, który musi umieć obsługiwać uzbrojenie pokładowe, działonowy z czołgu. Musi umieć wykorzystać wszelkie ruchy powietrza mające wpływ na to, jaki jest tor przemieszczania się pocisku. Przedstawiam Państwu starszego szeregowego Tabisza.
Trzecim członkiem załogi czołgu T siedemdziesiąt dwa jest kierowca. Kierowca z czołgu. Ten człowiek musi znać wszelkie parametry pracy silnika po to, aby nie okazało się, że w momencie najważniejszym czołg się zatrzyma. Przedstawiam Państwu starszego szeregowego Tłuścika. I mając w batalionie pięćdziesiąt takich załóg, można myśleć o tym, żeby na poważnie rywalizować z innymi. Ale taka załoga jedzie na zajęcia, na poligon, szkoli się, dużo czasu spędza w polu, jest zmęczona, głodna. Żeby mogła właściwie te zadania wykonać, trzeba ją nakarmić, a w związku z tym potrzeba posiłek przygotować i podać. A więc w składzie załogi dobrze byłoby mieć kucharza, który posiłek przygotuje, i kelnera, który ten posiłek poda załodze. W dużej części świata po posiłku jest przerwa zwana siestą. Tam ci ludzie odpoczywają, regenerują się po to, żeby móc w dalszej części dnia być aktywnymi. W przypadku czołgistów dobrze by było, gdyby był ktoś, kto zapewni rozrywkę, możliwość relaksu, a po tym relaksie stworzy warunki do tego, aby załoga mogła się wyspać. I kiedy już ta załoga jest wyszkolona, dobrze nakarmiona i wypoczęta, może jechać walczyć. Ale czołgi nie działają same na polu walki. Potrzebne są takie elementy, które dostarczą informacje o przeciwniku, o terenie. W związku z tym dobrze byłoby mieć jakiegoś zwiadowcę w czołgu. Zwiadowca dostarczy informacji o tym, gdzie są stanowiska ogniowe przeciwnika, dostarczy informacji o terenie, o jego ukształtowaniu, ale może się okazać, że teren, w którym będzie działać załoga, będzie skażony, więc potrzebny jest ktoś, kto dostarczy informacji o tym, jakiej, jakiego rodzaju broni masowego rażenia użył przeciwnik. A pod osłoną tej broni masowego rażenia lub zasłon dymnych mogą być rozmieszczone zapory inżynieryjne, więc konieczne jest posiadanie sapera, który te miny zneutralizuje. Przykład słynnego czołgu, na którym wszyscy się wychowaliśmy, Rudego sto dwa, dowodzi, że nawet taka załoga jak załoga Rudego niestety też może być trafiona lub uszkodzona. I w razie gdyby taki czołg najechał na minę albo był trafiony, konieczne jest posiadanie kogoś, kto zajmie się usprawnieniem czołgu. Przydałoby się w takim razie, aby w składzie załogi mieć mechanika, no i oczywiście ratownika medycznego, który udzieli pierwszej pomocy poszkodowanym.
Proszę Państwa, to jest właśnie trzyosobowa załoga czołgu T siedemdziesiąt dwa, która gwarantuje szansę walki z każdym przeciwnikiem. Ale proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. W tej chwili trwa reorganizacja systemu dowodzenia siłami zbrojnymi. Chciałbym tę prezentację przedstawić jako walia-, wariant nowego modelu struktury pododdziałów czołgów. Dziękuję panowie.
Natomiast żołnierze przygotowali dla swojego szefa i wszystkich zebranych musztrę paradną, która wywołała wiele śmiechu i podziwu dla prezentujących pokaz.
Dzień dobry, zastałem Jolkę?
Część oficjalną na placu zakończyła defilada, w której udział wzięły zabytkowe motocykle, które w tym roku przejechały historyczną trasę rajdu z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Po części oficjalnej odbyło się otwarcie nowej sali tradycji pierwszego Batalionu Czołgów. Honoru przecięcia wstęgi dostąpił pierwszy dowódca batalionu czołgów, podpułkownik rezerwy Robert Rettinger. Otwarcie sali tradycji pozwoliło wszystkim na cofnięcie się w czasie i wspominanie tamtych pierwszych dni formowania się jednostki w Żurawicy.
Łezka się wokół kręci, wspomina się ludzi, części już nie ma, część poszła dalej. No, jest to przeżycie dla mnie dość mocne. A przede wszystkim najważniejszą sprawą, jaką chciałem podkreślić, to jest pamięć o mnie przez czołgistów tutaj Żurawicy. Pamięć o imieninach, pamięć o życzeniach świątecznych, czy Bożego Narodzenia, czy wielkanocnych. Coroczne zaproszenie na uroczystości związane ze świętem batalionu. Dobre opinie, które wyrażają moi podwładni o mnie. Albo byłem taki słaby, albo, albo taki dobry, to już <laughs> historia musi ocenić, ale jest to bardzo wielkie przeżycie.
Trudno mi się odnosić do tego, jak to jest być kolejnym dowódcą jednostki wojskowej. Każdy z nas trafił na jakiś okres, który jest specyficzny w historii wojska, bo zmieniły się zasady funkcjonowania pod względem gospodarczym. Teraz jest zupełnie inaczej niż jeszcze choćby nawet dwa lata temu. A to oznacza, że możemy porównywać nas tylko w zakresie realizacji zadań typowo szkoleniowych, bo to mniej więcej zostało to samo i mam nadzieję, że jestem godnym następcą moich poprzedników i że przyszłość przed batalionem rysuje się co najmniej taka jak do tej pory.
W tym dniu jednostka była otwarta dla wszystkich. Można było zapoznać się ze sprzętem wojskowym, symulatorami broni, a dla odważnych otwarte były włazy czołgów.
Podhalański rozciąga się grób, tam są ludzie twardzi i silni, bo tak prowadzi ich Bóg. Szarotkę mamy w herbie, bo rzadki górski to kwiat, a Boga mamy w sercu. Wiarę, miłość i górski wiatr. Harnasiu, Harnasiu, ty prowadź, ty prowadź, prowadź nas do zwycięstwa, do chwały, bo taki mamy znak. Harnasiu, Harnasiu, ty prowadź, ty prowadź, prowadź nas do zwycięstwa, do chwały, bo taki mamy znak.